Witam, z tej strony ACCPE T V, to kolejny odcinek Minecraft Challenge. W dzisiejszym odcinku będziemy budować gol Goldash, który daje kwiatka. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i pozdrawiam pana Czaskę. Trudny mi pan challenge mi dałeś, drogi wizu, ale spróbuję to zbudować. Zobaczymy, czy mi to się uda. Może trochę nie będzie podobny do tego, co chciałeś, żebym zbudował, bo nie będzie podobny, ale spróbuję. Może mini, mini będzie podobny, nie wiem, zobaczymy, ale powiem widzowi, trudny challenge, trudny. Jeszcze takich trudnych challenge'ów to ja nie miałem. Mas, nie spodziewałem się podobie. Trudny challenge taki. Trudny, cały, niestety, ale trudny. Ten challenge. Trudny, trudny dla mnie. Drogi wizu, ale może się uda zbudować. Tam, tam próbę budowałem tylko, ale ciężko. Hmm, ciężko już. Mm, mm, mm. Ciężko zbudować, ale trudny, ale trudne wyzwanie. Dostałem. Napiszę, który będzie podobny ten, pier ten drugi, co teraz buduję, czy ten pierwszy, co budowałem na próbę. Hmm. Aj, trudny challenge, ja nie mogę. Hmm. Trudny ten challenge, powiem, ale trudny. Trudny niestety, ale trudny ten challenge, drogi widz. Bo myślałem, że jakiś łatwiejszy mi dasz, ale trudny dla mnie. Jest. No, trudny, trudny niestety, ale powiem, nie za prosty. Nie za prosty ten challenge jest. Kurczę, myślałem, że jakiś łatwiejszy będę, ale Bis pisze, to się buduje. Wizowie daj następnym razu jakiś trudny, łatwiejszy mi dać challenge, bo ten, co teraz buduję, to jest trudny, jak ja... Jest bardzo trudny. Trudny niestety, ale trudny. Drogi Wiso. Następny challenge poproszę jakiś łatwiejszy. Jakiś łatwiejszy poproszę następny challenge. Bo ten to nie, nie jest za łatwy był, nie jest za łatwy dla mnie. Na trzy, kurczę, muszę zrobić tak tu, żeby to jakoś wyglądało. Mam nadzieję, widzowie, że to będzie podobne. Przepraszam, że tak niewyraźnie mówiłem, mam wadę wymowy, w opisie wszystko będzie napisane.
W opisie wszystko będzie napisane. Czemu tak mówię? No i zapraszam to obejrzeć na filmu, czemu tak mówię. A potężny challenge. Trudny. Ta ręka to nie jest podobna do ręki nawet. Chciałbym poproszę następny challenge jakiś łatwiejszy. Się zdaje, że ten bardziej podobny, a i ocenicie wy sami sobie. Czy tamten jest podobny bardziej, czy ten, co teraz buduję. A mi się zdaje, że bardziej podobny do tamten będzie, bo innego wyjścia nie widzę. Oj, trudny, potężny, potężny challenge. Podwójne nogi, żeby to jakoś grubszą, grubej było, grubszej wyglądało. A nic, nigdy jeszcze takiego challenge'u nie miałem, a ja spróbuję to zbudować. I sobie trudny ten challenge dla mnie, ja nie wiem. <laughs> Trudny. Strasznie trudny. Strasznie trudny. Ta ręka nawet nie podobna do tej ręki. To właśnie tamten bardziej podobny będzie pewnie. Ale za, o, najpierw właśnie pojedynczo to ocenicie sami. Sami ocenicie, którą jest podobne. Bo tu nie spodziewałem się takiego challenge'u. Kurde, ale trudny. Drogi widzu, kurde, trudny mi dałeś. Nie wiem, jak zrobić ten. Ten, tego nochala. Tego nochala nie wiem, jak zrobić. Tego nochala nie wiem, jak zrobić. Nie może być ten nochal. Tu musi, też nie może. Dobra, tak nie będzie bez... Tak bez no, bez nosa. Inaczej nie zbuduję tego. Jak to zbudować? Kurde. Dobra, zbuduję. Zobacz, ja, ja, ja wiem, jak to zrobię. Jak się nie da pół płytkę, to ja się inaczej zrobię. Trzeba zrobić tak, bo inaczej nie da się. Nie umiem, nie wiem, jak to zrobić na pół płytkę. Sorry, jaki trudny challenge dostałem. Nie spodziewałem się takiego challenge'u. Ale niepodobny to jest, ja nie mogę.
No, nosa to ja chyba tak zrobię. Jakoś tak. Kurde, jak zrobić tego no, nosa? Może taki nos. <laughs> Nie wiem. Dobra, zrobię. Dobra, nie robię tego nosa, bo nieładnie to wygląda, widzowie. Zrobię bez... Bez tego. Kurczę, aj trudny challenge, ja nie mogę. <laughs> Trudny, trudny. Ja się powiem, ale trudny, widzowie. Challenge trudny. Ale trudny. Mhm. Nie wiem, jak to ręki zrobić taką, kurczę. Tak bardziej niżej. Aj, trudny, ja nie mogę. Miś, drogi misiu, jaki trudny challenge dostałem. Nawet ta ręka nie jest podobna do tego. Hm. Niepodobna ta ręka jest, widzowie. Inaczej nie umiem budować. Aj, trudny challenge, ja nie mogę. Mhm. Drogi widzu, pan... Pan Czarek się jakoś nie pamiętam, nie, nie pamiętam, jak mówiłem nazwę. Pan Czaska? Dobra, nie, nie pamiętam. Wiem, że nie jest, jeśli brakuje, a wiem, jak zrobić z tej kurze, tej postaci drugiej, żeby dawał kwiatek. Ta druga postać to ten kurczę. Wiem, kto to. Mm, mm, mm. Pisu, trudny ten challenge dałeś mi. Kurde. Hmm. Później zrobimy zdjęć. Później sobie do, do silnika, który jest podobny bardziej. Albo w ogóle to ktoś jest podobny. Mhm.
Ale trudny challenge, Boże, widzowie. Sorry, przepraszam, że nic nie, nie robię, ale... Dobra, spróbuję tak, kurde, ale trudny ten challenge, kurde. Widzowie. Mm. Nie spodziewałem się takiego trudnego challenge'u. No i... A, jeszcze zdjęcie. Hmm, trzeba cyknąć. Hmm. Kurczę, widzowie, nie spodziewałem się takiego challenge'u. Mm, trudny niestety. Ale jakoś to <laughs> zbuduję. Nie, to, to nie to. Hmm. Okej, kontemu. Tutaj tak patrzę i tej postaci. Boże, widzowie, ja się takiego challenge'u nie spodziewałem od was. Mm. Nie spodziewałem się. Trudny ten challenge, powiem. Nie spodziewałem się od was tego. Mhm. Kurde, jak to głowę mu zbuduję? Znaczy, już wiem jak to. Tak zrobię. Inaczej nie umiem tej głowy. <laughs> Mhm.
<laughs> O Boże, jak ja to zbuduję, nie wiem. Ale trudny challenge, dlaczego? Ja nie mogę, ale trudny, naprawdę, Misio, drogi, trudny, trudny. Powiem, ale trudny. Włosy tutaj, jeszcze głowę trzeba wyżej dać. Jaki trudny challenge, ja nie mogę. Mm. Aj, trudny challenge. Aj, trudny challenge. Sobie. Nie spodziewałem się. Niechaj to będą niby takie pus, burza. <laughs> Bo inaczej nie umiem. Ja nie mogę, trudny ten challenge, widzicie, aj, trudny ten challenge. Mm. Trudny. Mówię, aj, trudny. Nie spodziewałem się po was tego. Mm. Nie spodziewałem się takiego trudnego challenge'u od was. Aj, trudny, ja nie mogę. Mm. Widzowie, niepodobne to jest. <laughs> Dlaczego taki trudny challenge dostałem? Niewykonany to jest. Może jakiś topi gra z Minecraft to byś budował jakoś, ale ja tak średnio mi średnio to wychodzi ta budowa. Średnio mi wychodzi ta budowa, jeśli się powiem. Średnio mi to wychodzi. <laughs> Dobra, nie będzie to niby to nos. Aj, trudne. Mistrzu drogi, a mi trudne dałeś. Aj, trudne. <laughs> Nie, czekaj, bo to... To, to nie może być, bo to żadne... A. Jak ja mam to zbudować? Jak to ja mam zbudować? Jakie trudne. Boże, mistrzu drogi. Trudne.
Bez tego to brzydko wygląda. Boże, jaki trudny. <laughs> No i trochę tam zmienić muszę to, bo taki jedny kolor to nieładnie to wygląda. Brzydko. Brzydko. Brzydko to wygląda. Szczerze powiem. Brzydko to wygląda. Brzydko to wygląda. Ale brzydko to wygląda. Hm. Aj, brzydko widzowie drogi, ale brzydko mi to wygląda. Dobra, jakoś to. Tak nieładnie to, taki a. Aj, trudny challenge, ja nie mogę. Mm. Aj, trudny, trudny widzu, dałeś mi ten challenge. <laughs> Aj, trudny challenge. Ja nie mogę. Dobra, nie będzie tak jak jest, bo inaczej nie umiem. Naprawdę trudny powiem. Trudny, niepodobny, ale wam powiem widzowie, drugi, dru, trudny. Bardzo trudny. To nawet niepodobny do tego. <laughs> Dobra widzowie. <laughs> Trudno, trudno, trudny. Powiem, nie, powiem wam widzowie, ale trudny ten challenge dla mnie. Challenge trudny, nie spodziewałem się takiego trudnego. No, pan Czaska, trudny challenge mi dałeś. A jak już tam zbudowałem, może niepodobny są. Niepodobne jest to, co mówiłem, pisałeś, ale... Ocencie widzowie, co to podobne jest ten, ten gold, czy jak, nie wiem jak się nazywa ten. Co podobna, podobna ta postać jest do tego. Ten, tu jest jedna postać. Ta pierwsza, co zbudowałem.
A tu druga postać, co ja zbudowałem na próbie, na próbę. Tam gold, czy jakoś nie pamiętam tej nazwy, taki challenge. No dziękuję za oglądanie widzowie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i poproszę łatwiejsze te challenge, bo ten challenge to dla mnie był trudny. Pozdrawiam się pan Czaska, pozdrawiam się serdecznie, dziękuję za challenge, który jest niepodobny do tego, co pisałeś mi, ale może, może jeden procent podobnego jest do tego stwora. No i dziękuję jeszcze raz za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. I piszcie mi w komentarzu, który jest trochę tak podobny. Numer jeden, który budowałem na próbę. Numer jeden, próbny, bu, próbna budowa tylko. Numer dwa, już całkiem, już całkiem budowa tylko. Całkiem budowa tylko. No i sobie trudny challenge, powiem, ale trudny. A i pan Czaska, kurczę, pan Czaska, ale mi trudny dał ten challenge. Teraz napiszemy od kogo challenge. Dostaliśmy. Bo trudny powiem wcześniej, ale nie spodziewałem się tego. Teraz napiszemy od kogo challenge. Dostali. Challenge od kogo dostaliśmy. Challenge. Może jest niepodobne do, to już opisałeś mi z tego challenge'a, ale szacun, szacunek. I mam nadzieję, że kurczę jest chociaż trochę podobne i wam się spodobał challenge. Bo kurczę dla mnie trudny. Szczerze. Trudny. Trudny. Powiem, ale trudny. Trudny, powiem, ale trudny. Hm. Dobra, to nie widzę drugiego. Się nie spodziewałem takiego trudnego challenge'u. Drogi Misu. Aj, niepodobne, ja nie mogę. Mhm.
Ale niepodobne. Ale to niepodobne. <laughs> No widzowie, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. No i jeszcze raz zapraszam do pisania kolejnego challenge'u, a i po prostu żeby jakiś łatwiejszy był ten challenge. Bo to to już, już bardzo trudny dla mnie był. Nawet nie wiem, co podobne to w ogóle jest do tego challenge'u. Tutaj jest ten <laughs> challenge jeden, o Boże. Dziękuję za oglądanie i się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.